Hejka, dzisiaj się zajmiemy takim ale journalem, takim dzienniczkiem do... Już mówię wam, zaraz zapowiem. Swoim. Dzienniczkiem do zapisywania wszystkiego, co obejrzałam, przeczytałam, jeszcze muszę dodać serie książkowe. Na razie są serie książkowe, seriale dodać jeszcze. Będziemy ozdabiać i opisywać. Opisy wam będę robiła kawałkami, bo przez telefon nagrywam. Jeszcze mam dwa inne dzienniczki. Tutaj mam jeden, kupiłam na Allegro, nie pamiętam do jakiej strony. Bardzo fajnie się sprawdzają, bo to jest taki ładny zeszycik za mój. Więc mam jeszcze... Gdzie to ja mam? O, mam jeszcze poza tym mam drugi. Mi się podobał taki mleczny. Tu mam zakładkę lepiej, no później też może zrobimy. Są rysuneczki na nim. Tutaj oczywiście oko <laughs> rysowała. Oczy ja lubię rysować, nie? Rysunki, rysunki. Smutny człowiek. Z rękami nie wyszła jej. A tu są te. Homo nie wiadomo. <laughs> Nie będę przybliżać tekstu, bo muszę to uzupełnić i mam taki dylemat. No oczywiście, a kogo to chodziło? No dobrze mówię, nie, najpierw nie, a później przecież nikt tego nie będzie czytał, tak? Ja zapraszam do dekoracji. Tego, to wam nie udostępnię.
Let's go below zero and hide from the sun.
Tutaj już mam materiały, są tu cienkopisy z Action, bo za 4 dychy, 49 zł kosztowały. Sobie przygotuję. I tu mam, już zaraz wam pokażę, są webtoony i anime na razie. To kiedy robiłam, kiedy to drukowałam, to było czas. W sporym czasie muszę sobie takie malutkie wydrukować. Więc przygotuję cienkopisy, że można na taką dekorację, lakier, serwent, ale serwentyny, coś takiego. Ja tym ozdabiam, plus tymi cienkopisami i wam pokażę, jakie to macie posprzątać. Plus jeszcze długopis, takie rzeczy, szczotka na biurku. I wam pokażę, jakie mam. Wszystkie karteczki. Moja siostra jak się na to spojrza, takie rozkminianie. To jest to, co druknęłam. No oczywiście nie ma tutaj różnych rzeczy. Nie mam serialów ani filmów. Miałam paznokcie robię. Nie idealne. A szczególnie tego jednego. I ja wam pokażę, jak to zasada działa, jak to jest zgarnę. I wam pokażę. Sama rysowałam to z Pinteresta, to sama ozdabiałam. I pierwsza mam Given i 19 <laughs> Autorstwa mojego. Oczywiście ja tę rameczkę robiłam, po niej jakiś rysunek, moja opinia, nie dawałam opisu i opinię swoją układałam. Stanęłam na akademii. Tak. Stanęłam na brokułku, no oczywiście. Przecież tu mam journal napisane, to jest taki mały druk, że ja muszę osobno napisać tytuł. Czemu, nie wiem, czemu to jest czerwone-czarne.
<laughs> Akurat idealne Pinteresta. Piszę autor albo studio, mogę tak napisać. Autor pisze odcinki, jeżeli ma adaptację i możemy robić. Mam początkowe, podstawowe informacje i tu wystaje mi Rin. Siemasz do szatana, to mi tam wystajesz. O tu. Uśmiało mnie z on off, jak to czytałam. Mamy... Śmiało mnie, że okrągłe życie zasmutano. No wiecie, jak się to śmieszyło chwilę temu. Zaczęłam to robić. Jeszcze dostałam klej. Magic! I zacznę journaling. To, że jest taki burder, ja mam napisać rozdziały, ale że na przykład mogę napisać, że nie doczytałam, że mi się podobało i mam tu burder. A czy ja wiedziałam, że to istnieje? Tylko że kiedyś czytałam na tym komik bodajże. No, robimy. Stanęłam na odcinkach, muszę poczytać ile sezon. Wiem, że 13 odcinków ma pierwszy, później jest po 24, plus 3 filmy, specjały i duperele. Mrokuła, gdy się cieszy. To jestem ja, gdy się cieszę na byle gówno. Cześć, jestem Mroku. Wiecie co dziecko mi ukradło? Co? Jak zadruknęło? Dziecko druknęło, zrobiło se kopię i mi powyginało. I to... Kto jej w ogóle pozwolił trailer? Wiecie co? Jeszcze mi zostało tylko zrobić opinię, tak jak wszystkich, bo ja tu opinię wyrażam własną. I muszę sobie zrobić taki... Na canvas zrobić. Więc no, tu jest jej przykładowo, ale to jest beznadzieja, więc będziemy pisać i może wybiorę, później będę wklejać. Kto mi to wygiął?
Drukarka.
Słyszeliście? Drukarka. Idź z tym, to nie jest o tobie film. Tak wygląda cała strona, tylko że to przypadkiem. To jest cała strona, tu mam jeszcze stertę, plus mogę to w Canvie zrobić dodatkowo. I mam tutaj przykładowy journaling. I nie journaling, ale zeszycik. Znaczy zrobiłam nagłówek. Oczywiście nie idealne, bo się starałam. To jest do innego. Działa on tak samo, tu mam kalendarz, może on działa, ten zeszyt, ten dzienniczek będzie działał jak to. Jeszcze muszę kalendarzyk nowy przygotować. Więc mogę się zająć jedną stronę dziennie, czy coś. Okej. Okej, ja będę kończyć. Więc mój journal tak. Czy trzeba tu dorobić jeszcze filmy i takie rzeczy. Tyle obejrzało się filmów, że nie wiem. Mam tu pogniecione, jestem trochę na to wnerwiona. I mam nadzieję, że będę to prowadzić, bo w tamtym roku miałam prowadzić. No ale cóż, zajmę się tym.
Miałam prowadzić i jak się podobało robienie dzienniczka, to takim o. XD, rysunki moja prawa. Jak się podobało, to <laughs> metka, kurde, nie wiem po czym. Jeszcze sen. A dobra, już wiem, o co chodzi. Sorry, idealna zakładka. Metka. Jak się podobało, łapeczkę, dzwoneczek, to jest. Przedłużacz. Jak się podobało, łapeczka, dzwoneczek, subiczek i się widzimy następnym razem.